Was po przerwie.
Jesteśmy no, bo tak, bo znowu się coś zacina na telefonie Bartka.
Gabryś kliknął koniec.
No tak, niechcący. Bo są kłótni.
Pierwsza pauza, a potem koniec. Bo chciałem wyłączyć pauzę, bo nie zna się na klikarach.
Tak.
Klikaniu. Klikerach.
Co ja pomyśleć?
Po co kupić kilof?
Bo muszę jakby mieć obudowane łóżko.
A przecież TNT.
Jakby czegoś się nie doniszczyło.
Kamil, nie wrzeszcz.
I żeby gorzej nie było, to jeszcze wodę. Rozleję im, żeby oni się nie mogli dostać tam.
Ej, rozlej im na spawnie, a nie, nie da się chyba.
Nie.
A, spróbuj.
Nie da się. Bo jak woda jest na spawnie nie wlatuje.
Szkoda.
Już po was, pożegnajcie się.
Potka niewidzialności.
O właśnie, bloki. Coś się cykam. Ja pierniczę.
<laughs> Najlepszy typek.
Nie! Najgorzej jeszcze bloki. Pomyśl.
Gabrysiu, Gabryśka, Gabryśka, pomyśl. Bardeleczek za... Nie, będzie dopiero drugi upgrade.
Dopiero green, który się zaczyna budować.
Ej, idź do niebieskiej, bo oni nie mają bazy.
A co ci mi to da?
Itemy.
A czekaj, ja mają obudowaną wełnę. To teraz mogę wbijać.
Co?
No, mogę wbijać, bo oni mają obudowane wełną.
Oni dorobili most. Pa.
No.
No to nieźle dorobili. Zabije nas! Zabije nas!
Kurde, próbuję zwrócić uwagę.
Uciekaj czas.
Albo nie będę marnował.
Ja myślałam, że spadniesz. O nie.
Co?
Tu jesteś.
Dobry. Co? Nie chcę umierać, żeby iść do siebie.
<laughs> Jak się wystraszył. Dobrze, szkoda, że nie widzieliście jego miny.
Ale aż takiej złej nie było.
No była bardzo zła. <laughs> Ej, ale przecież ty możesz tak ciągle się budować i niszczyć.
Najgorszej nie było.
Nie, nie skacz, bo możesz zniszczyć to z tyłu.
No. Pff. A jak nie spadnie? A jak spadnie do przepaści? Ej, no cichu, cichu będzie trochę.
A pamiętasz tą ciuchcię, co my dzisiaj zrobili w Minecrafcie?
Tak.
Szkoda.
Pamiętam.
Szkoda, że wy widzowie tego nie widzieliście.
Ała! Ała! Dobrze, tu nie dosięgasz. Idź co? Idź! Nie bij! Pisk.
Nie, nie podchodź do niego.
Może posiłki do mnie przyjdą. Ale jak już umarłem, to chyba nie.
Ale nie masz ani jednego itema.
No.
To masz szczęście. Szczęście. Kup se coś, bo Grzesia nie masz na to coś. Oni kupujesz zbroi.
Bo nie wiem po co.
Nie wiem. Bo jej nie masz.
Co wy zrobiliście? Gałgany.
Typu miał za 150 diaksów buźkę.
A ty co sobie zbierasz za diamenty?
Chyba ubranka. Bo są fajne. Niektóre. Ale ubrania w sumie nic nie dają. A nie, bo jak masz skrzydła, to one zasłaniają przeciwnikowi oczy. To już, ja ci już na to nic nie.
Dobra, biorę lepszy miecz.
Jak ją wywalę, to i tak się nic przecież nie zrobi.
Dobra, lepszy miecz. <clears throat> Lepszy armor. Bloków 16.
Więcej. Bo ci nie starczy. Przecież.
Starczy.
Ale oni mogli zniszczyć.
Nie, starczy, starczy.
To się w ogóle nagrywa. A to już trwa 6 minut i 2 sekundy.
Szybko, 20 i kończymy tę grę.
No to 20.
Na zasłonę.
Po co?
No, żeby na zasłonę, żeby nie widzieli mnie.
Ale SpongeBob?
No, bo on takie robi takie
Aha, to do tego służy. Ja pierwsze myślałam, że do budowania.
Tak. <clears throat> A, tu były bloki. Nie. Jedynie jednego biorę. Bo jak umrę, to...
No Nie doskoczysz tam.
Moje.
Nie możesz. Do góry, do góry, buduj, buduj, do góry. No do góry buduj.
I też, żeby jak mnie miał łukiem strzelać.
Ciebie nie szczeli łukiem.
Jakby miał. Patrz osłonę.
Tak. Gąbka głupio działa strasznie. No przecież on wie, że ty tu jesteś.
Patrz, żeby nie wiedział, że ja tu jestem.
Ale on będzie wiedział.
Ej, no patrz!
Wyżej.
Ej, ja za chwilę zdriftuję ich.
Ej, musisz wyżej, bo oni dostałem dotąd.
Patrz jak.
I on się buduje do góry. No nie.
Patrz jak...
Buduje się? Nie, wnerwił się. Ej, zrób takie coś, żeby on wyszedł z gry.
Nie. Upsi!
On ma strasznie słaby mieczyk.
A co tu armor? Ma.
Mówię, że arbor nic nie daje.
Ale może coś daje jednak. Nie wiem. Nubek.
Teraz szybko nożyce, nożyce.
Typ nie kuma wersji, ale... Bug był, ale...
Jest!
Co? Poszli.
Nagrywa się, nagrywa.
Kurde, mać. Maciulek, Maciulek. I teraz do góry, do góry, do góry, do góry. Nie. No, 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 no! A.
Miałeś słabe itemy. Nie, miałeś dużo diaksów. Ej, to teraz idź po emeraldy.
No. I do nich bije na pod niewidzialki.
Ale wiesz, że typy poszły po emeraldy już? Więc tam już tyle nie ma.
Nie wiem, typy dobiją, a ja idę po green, bo nie mieli tych emeraldów.
Co?
Green nie miał emeraldów. No i się dopiero zaczęli dobudować.
Miało, a nie. Nie, oni mają.
Nie.
Bo dopiero co zabili.
A dopiero co...
No już dawno są podbudowani.
Nie. Bo ja widziałem, jak oni się podbudowywali.
Kurczę, ale ja sobie odrywam włoski. Myślałam, że ty kucasz. Wszyscy. Jak co, to giniesz. Nie było tematu. Lecisz z nimi.
Bumzaj!
Mieczyk.
Dobra, ja go zabiję.
Poszedł, poszedł. Poszedł, ale drugiego to już nie zabiję.
I tam nie miałeś żadnego itema. Czy miałeś?
No nie. Nie wiem, jedynie sobie kupuję lepszy.
Aha.
Ten.
Bo wiesz, że wszyscy czerwoni żyją, a w jednych jest cały diaksowy? Wszystko ma diaksowa?
No jest nasz też, więc się zmierzą w pojedynkę. Może naszego zabiję, a potem ja jego zabiję, dobiję. Znaczy dobiję, no.
Ale twój może wtedy wyjść.
No i...
Zbieraj emeraldy, żeby sobie coś kupić.
No wiem.
4. Na wszystkie potki. Masz. 6. To na wszystkie... Na potki niewidzialności
Na potkę, na mieczyk, no i...
i tyle.
No jeśli coś na... Jeśli będę trzy, to na... Nie wiem, na co.
Nie będziesz miał 3 na pewno.
Nie wiem, ale jak coś dostanę, to kupię sobie zbroję.
Nie zostanie ci nic. Ani jednego. Nie wiem dlaczego. I mieczek.
Ja typa... Ja tego...
Ej, ten diaksowy cały umarł.
Czyli do green będę wbijał.
Nie, i czerwony jeden.
Tego se rozłupię na raz.
Ale czerwony ten. Jest słaby.
Nawet nie umie się klepać.
A ty na nie umiesz ruszać kamerką.
Patrz, jak się nie umie klepać.
A potki niewidzialności to jak będziesz do Greena wjechał. Nie do czerwonych.
No wiem. Bo czerwoni już nie ma.
Dobra, teraz potkę niewidzialności. Jest tam.
Już.
Teraz, teraz, teraz. Wiesz, że on mógł widzieć twój nick? Aha. Rzuci się biją tam. A to chyba ty nie, tam nie dojdziesz. No nie doszłeś.
On się
Ej, weź ten taki miecz.
O kurde.
Nie masz szans.
Jurek. Albo i mam. Bo on jest...
Dlaczego takim słabym mieczem?
Bo jestem niewidzialny nadal. It's a prank pro! It's a prank pro!
Zrób stopkę. Pokaż ile minut.
Cześć, siemanku!